Abraxas to postać zaczerpnięta z gnostycyzmu. Gnostycy wyobrażali sobie Abraxasa jako najwyższą transcendentną istotę, źródło wszystkich bytów. Był on pierwotnym, wszechobejmującym bóstwem gnostyckim, stojącym ponad Bogiem i diabłem, reprezentującym pełnię, z której wyłoniono świat. Imię Abraxasa posiada magiczne znaczenie. Często przedstawiany jest z ludzkim korpusem i dwoma głowami, lwa i koguta, co symbolizuje jego dwoistą moc, zwierzęcą i boską, rozumną i instynktowną. Może mieć wężowe nogi lub być związany z symboliką węża, podkreślającą jego pierwotną, telluryczną naturę. W ujęciu Junga Abraxas jest nadrzędnym bóstwem, które obejmuje zarówno boskość, jak i demoniczność. Reprezentuje siłę, która przekracza dychotomię chrześcijańskiego Boga i diabła, symbolizując całą pełnię i sprzeczność bytu. To siła, która jest jednocześnie życiem i śmiercią, dobrem i złem. Tworzy i pożera, łączy i rozdziela. Abraxas jest pierwotną, niepodzielną całością, siłą stwarzającą i niszczącą zarazem. Jest to pełnia, która zawiera w sobie zarówno światło, jak i ciemność, co jest charakterystyczne dla pierwotnych, nieświadomych koncepcji.